Mi zależy na tym, żeby nauczyciele mogli te zajęcia prowadzić spokojnie i dobrze. Nie potrzebujemy wojny o zdrowie dzieci. Potrzebujemy zadbać o zdrowie dzieci i młodzieży i o to, żeby lekcje przebiegały sprawnie. Stąd w 2025 roku edukacja zdrowotna będzie przedmiotem nieobowiązkowym. Będę przekonywała rodziców, żeby wysyłali dzieci na te zajęcia, że to są świetnie przygotowane zajęcia. To jest najlepiej od lat przygotowana podstawa programowa przez ekspertów i przez praktyków, przez ludzi zajmujących się zdrowiem, zajmującym się sportem i ruchem, zajmującym się profilaktyką, przeciwdziałaniem uzależnień. My musimy jako państwo dbać o to, żeby dzieci miały dostęp do najnowszej wiedzy, do zdrowia, do zdrowia psychicznego, żeby umiały sobie radzić w sytuacjach kryzysowych, żeby przeciwdziałać pornografii, seksualizacji, uzależnieniom od środków odurzających, których coraz więcej się pojawia. Dlatego proponowaliśmy i proponujemy taki przedmiot. Natomiast dla dobrego procesu wchodzenia tego przedmiotu w życie zrobimy ewaluację, w jaki sposób przedmiot jest realnie odbierany, w jaki sposób funkcjonuje, w jaki sposób nauczyciele, rodzice i młodzież korzysta z tego przedmiotu. Nie pomagają nam czasy, w których rozprzestrzeniają się fake newsy. Ale moim zadaniem jest chronić szkołę przed tymi fake newsami. Stąd taką decyzję podjęłam. Natomiast od komunikacji dotyczącej działań Ministerstwa Edukacji Narodowej jest Ministerstwo Edukacji Narodowej. Żaden inny resort. I to Ministerstwo Edukacji Narodowej przygotowuje program i zapoznaje się z jego podstawami. I mam taką szczególną prośbę do wszystkich, również lekarzy, żeby zapoznali się, zanim skrytykują.